Aleksandra Popławska jest jedną z najpopularniejszych i najbardziej utalentowanych polskich aktorek. Od lat związana jest ze starszym od siebie o 18 lat aktorem, Markiem Kalitą. Para doczekała się córki, która ma już 19 lat. Ależ ten czas leci. Antonina Kalita to prawdziwa piękność. Zobaczcie sami. Spis treści, Związek Aleksandry Popławskiej i Marka Kality. Kim jest Antonina Kalita? Zobaczcie, jak prezentuje się Antonina Kalita, związek Aleksandry Popławskiej i Marka Kality. Aleksandra Popławska to postać, której przedstawiać nie trzeba. Urodzona w 1976 roku aktorka to dzisiaj jedna z największych gwiazd polskiego kina oraz teatru, a role w takich produkcjach jak chociażby Wataha czy Szadź sprawiły, że widzowie ją uwielbiają. Marek Kalita także jest jedną z ikon polskiego aktorstwa. Widzowie mogą oglądać go zarówno w kinie, jak i telewizji, a jego teatralne kreacje, które ma szansę tworzyć M. Inaczej. W Nowym Teatrze, gdzie zachwyca w spektaklach Krzysztofa Warlikowskiego, są już dzisiaj kultowe. Kto widział chociażby Kruma, ten wie, o czym mowa. To właśnie teatr sprawił, że Popławska i Kalita się poznali. Był 2000 rok i oboje byli w TR Warszawa. Ona była jeszcze studentką, a on już uznanym aktorem, który szalenie imponował Popławskiej. Jak przypomina Viva, szybko wywiązała się między nimi relacja. Dali sobie szansę i do dzisiaj tworzą jedną z najpiękniejszych par polskiego show biznesu, nie szukają żadnego poklasku, tylko robią swoje i cieszą się sobą. Marek Kalita i Aleksandra Popławska często pracuje razem nie tylko na ekranie, ale też reżyserując wspólnie w teatrze. Kim jest Antonina Kalita? Aleksandra Popławska i Marek Kalita doczekali się córki. Antonina Kalita urodziła się 17 sierpnia 2005 roku. Dziewczyna odziedziczyła po rodzicach zamiłowanie do sztuki.
Do tej pory wiele osób zauważało, że Antonina Kalita bardzo przypomina swoją mamę. Jako ciekawostkę warto dodać, że Antonina Kalita miała już okazję zadebiutować zarówno przed kamerą, jak i w teatrze. Na teatralnych deskach pojawiła się w świetnym spektaklu Grzegorza Jarzyny pod tytułem Uroczystość, a do tego ma za sobą drobne role w Na dobre i na złe oraz w filmie Kochaj. Antonina Kalita ma starszą przyrodnią siostrę, Natalię Kalitę.